Nazywam się Robert Parzęczewski. Zawalczę na Tymex Boxing Night 22 w Radomsku 17 września. Moim rywalem będzie Tomasz Zadyma Gromadzki.
Zadyma Gromadzki!
Jestem na takim poziomie, że każda najbliższa walka to jest ta najważniejsza, bo wiadomo, muszę wygrać najbliższą walkę, żeby dzień później rozmawiać o kolejnej i tak cały czas aż do walki o Mistrzostwo Świata. Więc nastawiam się na najlepszą wersję Tomka Gromadzkiego, jeszcze lepszego niż z tych walk, tam nie wiem, czy z Gromdy, czy walk z Rzadkoszem, czy innymi zawodnikami. Robię kawał dobrej roboty tutaj z moim sztabem trenerskim, z Grzegorzem Krawczykiem, Jakubem Chyckim, Marcinem Gandykiem. Jestem gotowy, przygotowuję się bardzo, bardzo solidnie, nie lekceważę tutaj nikogo. Nie mogę się doczekać 17 września. Jest kupa ludzi wokół mnie, trenerzy, promotorzy, menadżerowie, ale jednak do walki wchodzę tylko i wyłącznie ja i to ode mnie zależy, czy trafię zawodnika, czy zawodnik mnie trafi. Mogę przećwiczyć z trenerem milion razy daną akcję na treningu, na worku, ale to do ringu wchodzę ja i ja to muszę wykonać. Nikt inny za mnie tego nie wykona.
Tomek jest takim niewygodnym zawodnikiem, nie boksuje jakoś tak czysto technicznie, natomiast cały czas wywiera presję, cały czas idzie do przodu, nie daje odpocząć, zawsze świetnie przygotowany kondycyjnie. No i jest twardy, tak, może przyjąć, zawsze jest gotowy, żeby oddać, więc trzeba się nastawiać na ciężki pojedynek.
Dzień zaczynam od treningu bokserskiego, tak, zrobiliśmy technikę bokserską, założenia jakieś do walki przećwiczyliśmy.
Wracamy do tej kategorii półciężkiej. Zobaczymy, czy to właśnie faktycznie waga była tym problemem w jego ostatnich walkach, kiedy taki był trochę bez energii, bez agresji. Mam nadzieję, że się odrodzi ten Robert z poprzednich walk. No i to tak naprawdę będzie miał odpowiedź po tej walce, po kolejnej. Myślę, że jeżeli wszystko będzie ok, no to trzeba już próbować jakichś wyższych celów.
No, ocenia się nas po ostatniej walce, tak, każdy wie, jaką miałem ostatnią walkę, no ale zaraz jest następna. To, co było za mną, to już nie patrzę na to, skupiam się na tym, co jest dzisiaj, bo dzień dzisiejszy jest najważniejszy, tak, trzeba wykonać 100% założeń dnia dzisiejszego, jutro to, co będzie jutro i tak jak mówię, skupiam się na najbliższej walce. Ta walka odpowie na dużo, na dużo znaków zapytań, na dużo pytań. Po tej walce będziemy mądrzejsi, będziemy rozmawiać o kolejnym, tak? Nawet mistrz świata ciągle przychodzi na trening i czegoś nowego się uczy. Mało tego. Człowiek uczy się całe życie, a i tak umiera w cudzysłowie głupi. Ile lat bym nie poświęcił na treningi bokserskie, to i tak w czymś jeszcze nie będę doskonały. Jak chcę być najlepszy, chcę być mistrzem świata, muszę być we wszystkim doskonały.
No widzicie, dzisiaj tutaj przykładowy dzień mój w tygodniu. Tak wygląda właśnie od poniedziałku do piątku. Wiadomo, że ta regeneracja między dwoma treningami, czy tak jak dzisiaj u Irka Cholewy, czy w Alfie Sport na krioterapii, czy w strefie medycyny na jakichś tam laserach, tak, które tutaj właśnie rozluźniają moje mięśnie. Posiłki rozpisane przez Marcina Gandyka. Jedzenie to jest nasze paliwo, trzeba dużo jeść, trzeba zdrowo jeść, żeby móc ciężko trenować. Dwa treningi dziennie. Albo właśnie boks z Grzegorzem, albo po południu bieg, czy trening motoryczny, siłowy rozpisany przez Kubę Chyckiego, czy właśnie pod jego okiem, zależy czy jestem w danym dniu na Śląsku, czy jestem na wyjeździe na jakichś sprawach. Dwa treningi dziennie, regeneracja. No takie życie sportowca. Jeść, spać, trenować. Każdy organizm ma jakieś granice. Granice, próg bólu, próg wytrzymałości, próg możliwości. Sportowiec musi te granice pokonywać, podnosić. Od tego mamy odnowę biologiczną, fizjoterapeutów. Widzicie, za mną jest kawałek wody, stawik, jest trochę zieleni, drzewka, cisza, spokój. Lubię tutaj bardzo często przyjeżdżać, właśnie zresetować się. Jedni resetują się w jakiś inny sposób. Ja na przykład lubię ciszę, spokój, przyjechać tutaj, czy sam, czy z partnerką, właśnie przemyśleć dany dzień, dany tydzień i nastroić głowę na kolejny tydzień ciężkiej pracy, roboty. Lubię wczuć się w tą ciszę, w ten spokój, tak, od ludzi, bo my sportowcy jak trenujemy, czy to na salce, czy na siłowni, czy w wywiadach, czy na halach, na salach, jest wokół nas dużo ludzi, a czasami człowiek też potrzebuje takiej ciszy, swobody, słyszeć własne myśli i uspokoić się wewnętrznie. Moi menadżerowie, czyli Krzysztof Widawski oraz Marek Wyciszkiewicz, a także promotor Mariusz Grabowski, mają plan, wizję na moją karierę. Moim zadaniem jest tylko i wyłącznie trenowanie i poprawianie swoich umiejętności.
Roberta przedstawił Marek Wyciszkiewicz do mnie. Dąży do celu, wie, czego chce, jest taki zdecydowany i zawsze pozytywnie nastawiony.
Na pewno będzie fajna atmosfera na hali, bo dużo, dużo kibiców przyjedzie mi dopingować. Na pewno też będzie sporo kibiców Tomka, bo jest blisko, więc każdy będzie chciał zobaczyć tą walkę, bo będzie widowisko ogólnie, będzie fajna gala, mocna, mocna bitka. Zrobiliśmy dzisiaj trening właśnie biegowy, który akurat ze względu na to, że jestem w Radomsku, bo miałem tak rozplanowany dzień, no to zrobiłem dzisiaj trening bez obecności Kuby Chyckiego, ale jak widzieliście, miałem założony pasek, tętno, aplikację całą, zrobiłem zdjęcie, które zostaje wysyłane od razu po treningu do Kuby Chyckiego, żeby Kuba zobaczył, jak moje parametry prędkości, czas, tętna, które może analizować i zmieniać, jak rozpisać mi kolejne treningi w następnym tygodniu.
Jeżeli ja wiem, że robię 100% każdego dnia założeń, no to i wejdę do ringu przygotowany maksymalnie dobrze i jeżeli zregenerowany, jeżeli jestem wypoczęty, dobrze jadłem, dobrze trenowałem, dobrze spałem, no to wiem, że jestem najlepiej przygotowany, jestem najlepszą swoją wersją siebie samego.
To, co teraz będę robił, to jest właśnie praca, która robi robotę. Gdy już komputerek pokazuje, że organizm już ma dosyć, gdzie już łydki pieczą, a trzeba jeszcze odbębnić dwie mistrzowskie rundy. I właśnie po takich pracach dodatkowych poznaje się mistrzów.
Jeżeli chodzi o boks, o ring, no to wiadomo, no to jest moja miłość, to jest moje życie, to jest moja pasja i ja wchodzę tylko i wyłącznie po zwycięstwo.
Do walki jeszcze zostało parę tygodni, więc taka robota będzie wykonywana dzień w dzień. Najważniejsze jest to, że mi to sprawia radość, przyjemność, lubię to robić. I wiadomo, tam ciało się męczy, ale jak się robi to, co się kocha, to jest fajne.
Zapraszam serdecznie Was wszystkich na walkę 17 września do Radomska, Tymex Boxing Night 22, Parzęczewski kontra Gromadzki.
Kanał To jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.